Na początku XX wieku na terenie Indii Brytyjskich, dzisiaj jest to już Pakistan, odnaleziono ruiny starożytnego miasta, które zamieszkiwało nawet do 50 tysięcy mieszkańców. Co bardzo ciekawe, ci mieszkańcy około 1700 roku przed Chrystusem nagle zginęli, ale nagle nie to, że jakaś epidemia wybuchła i ludzie umierali, ale w jednej chwili. Pojawiły się teorie, że mogła się tam pojawić jakaś gigantyczna błyskawica albo że kosmici zrzucili bombę atomową i najciekawsze jest to, że to wcale nie jest pozbawione podstaw. Co tam się dokładnie stało? Czym było Mohendżo-Daro? Zapraszam na kolejny odcinek na kanale Na tropie obcych. Mohendżo Daro to nazwa współczesna. Nadał ją odkrywca tych ruin, brytyjski archeolog John Marshall. Odkrył je w 1922 roku. To, co go uderzyło, już tego obecnie tam nie ma, bo można tam pójść i odwiedzać te ruiny, zostały jednak już oczyszczone. Wszędzie walały się ludzkie szkielety. Wszędzie, dosłownie, w miejscu, gdzie były ulice, tam, gdzie były ruiny domów, były ludzkie szkielety. Te szkielety były w takich pozach wskazujących na takie zwykłe, codzienne życie. Po prostu coś nagle się stało. Nie wiadomo właśnie co. Znaleziono tam również biżuterię, szkielety trzymające się za ręce, zabawki i to takie ruchome zwierzęta pozaprzęgane w takie gliniane różne wozy, te kończyny tych zwierząt się poruszały, mnóstwo zabawek, mnóstwo biżuterii, skarbów, tabliczki z pismem, które z pewnością bardzo by pomogły w rozszyfrowaniu tajemnicy tych ruin, tylko jest jeden problem, nie ma ich z czym porównać. W przypadku ogólnie takich starożytnych odkryć, jakichś różnych rodzajów pisma, zwykle bywało tak, że można było, szczególnie w Europie, porównać je później z wersjami spisanymi na przykład po grecku czy po łacinie. Na tej podstawie odszyfrowywało się właśnie, w jaki sposób ta konstrukcja pisma i języka w ogóle wyglądała. W przypadku pisma w Mohendżo-Daro nie ma takiej możliwości. Po prostu to jest wciąż zagadka i tajemnica do rozwikłania, więc jeśli ktoś z Was zajmuje się archeologią czy historią, no to podrzucam tutaj pomysł, co można byłoby zbadać. To, co szczególnie jest bardzo dziwne, jeśli chodzi o takie odkrycia starożytne, tam jakby w ogóle nie znali czegoś takiego jak wojna, wojowanie i walka. Nie znaleziono żadnego śladu broni, pozostałości broni, żadnych włóczni, grotów strzał, jakichś narzędzi wskazujących na produkcję takich właśnie przyrządów jakiejś broni. Żadnej tarczy nie odnaleziono, nawet żadnego wizerunku wojownika, tak? Wiemy, we wszystkich cywilizacjach są mniej lub bardziej spektakularne przedstawienia jakichś wojowników. Nawet u jakichś Indian, tych nawet mniej rozwiniętych, są te wizerunki i wiemy, że mieli wojowników. Tutaj nic, żadnego śladu broni.
niczego do obrony tak naprawdę. Nic takiego nie było, nawet malowidła jakiegoś mężczyzny z dzidą. Nic, po prostu zero. Natomiast to, co jest dosyć zaskakujące, chociaż no nie to, że jakoś bardzo niebywałe, ale jednak wskazuje na duże zaawansowanie technologiczne jak na tamte czasy mieszkańców, no to jest system wodociągów i kanalizacji. Prawdopodobnie to miasto, zanim obróciło się w ruinę, było wielokrotnie podtapiane i zresztą to jest związane z teorią odnośnie tego, co się miało stać, ale o tym za chwilę. W każdym razie kanalizacja i wodociągi były tam znane, używano ich, dbano o to i to bardzo. W związku z tym to nie jest tak, że to była jakaś całkowicie rajska, no nie wyspa, ale płaskowyż bardziej by się chciało powiedzieć, bo to teren w górach. Były tam niebezpieczeństwa, ale nie było to niebezpieczeństwo pod tytułem właśnie najazdu. Co ważne, również mieszkańcy zajmowali się rolnictwem, ponieważ poznajdowano tam różne ślady no, wskazujące po prostu na to, że tym rolnictwem się zajmowano, a także spekuluje się, że zajmowano się handlem i to na bardzo dużą skalę, że ten handel miał sięgać na tereny dzisiejszych tych państw w Azji Środkowej, do południowych Indii, tak? Przypominam, mówimy o terytorium Pakistanu, no to była bardzo duża odległość jak na tamte czasy do pokonania. Oczywiście nie jakaś nie do pokonania, ale jednak spora, czy też na terenie dzisiejszego Iranu. Znaleziono tam jeszcze inne rzeczy, które właśnie wprowadziły i wprowadzają do dnia dzisiejszego badaczy w zakłopotania, mianowicie zeszklony piasek. On się tam pojawił w wyniku procesu witryfikacji. To jest sytuacja, w której następuje potraktowanie piachu bardzo ogromną temperaturą w krótkim czasie. Na przykład zeszklony piasek możemy znaleźć na pustyni w Nevadzie, gdzie Amerykanie prowadzili próby jądrowe, czy też na pustyni w Australii, gdzie Brytyjczycy prowadzili swoje próby jądrowe. Zdarzało się, ale w małych ilościach, znajdować ten zeszklony piasek przy innych okolicznościach. I to jest właśnie coś, co bardzo, no w sumie jest dość niepokojące, że tam to odnaleziono. Mało tego, trzeba jeszcze zwrócić uwagę na kolejną rzecz, którą odkryto później, podczas sowieckich już badań, a mianowicie promieniowanie. Sowiecki autor Aleksander Gorbowski w książce Zagadki historii starożytnej z 1966 roku napisał: wyglądało to tak, jakby miał tam miejsce jakiś przerażający kataklizm. Znaleziono tam szkielety, były równie radioaktywne co ciała ofiar Hiroshimy i Nagasaki. Sowieccy archeolodzy odkryli tam szkielet, którego poziom napromieniowania przekraczał normę aż 50-krotnie. Ponadto w Mohendżo-Daro natrafiano często na ciemne grudy nazywane czarnymi kamieniami, które były najprawdopodobniej fragmentami ceramiki stopionymi razem w wyniku działania ogromnej temperatury. No więc mamy sytuację, w której mamy zeszklony piasek, promieniowanie i mnóstwo trupów, które były porozrzucane w losowej tak naprawdę mozaice, tak nazwijmy, co wskazywało też na to, że zginęli nagle. No ale właśnie, co się z tymi ludźmi stało? Dlaczego oni zginęli? Jak wspomniałem, to nie jest do końca wyjaśnione do dnia dzisiejszego. Nikt nie potrafi jednoznacznie, wiarygodnie odpowiedzieć na to pytanie. Początkowo przekonywano, że mogło być to trzęsienie ziemi, no ale nie bardzo to się trzymało kupy. Okazało się, że prawdopodobieństwo trzęsienia ziemi w tamtym regionie, w dodatku takiego silnego, które miało zniszczyć 50-tysięczne miasto, jest nikłe. Potem pojawiła się teoria, że miał tam wybuchnąć wulkan, no ale ta teoria bardzo szybko też upadła, ponieważ tam stwierdzono, że nie było od bardzo dawna żadnego aktywnego stożka wulkanicznego, ani wcześniej, ani później. W związku z tym raczej jest marna szansa, że mógł tam wybuchnąć wulkan i wszystkich wybić, a poza tym też byłyby jakieś ślady lawy czy czegoś takiego, no a takowych nie znaleziono. No to nie wiem, może jakaś błyskawica gigantyczna walnęła w miasto i je rozwaliła. A no właśnie tak, jest taka możliwość. Być może chodziło właśnie o wyładowanie jonosferyczne. Podobne zjawisko niemal spaliło las pod miasteczkiem Sasowo w Rosji. Spod ziemi wydostał się wówczas wodór, który zapalił się pod wpływem pioruna. Siła eksplozji była porównywalna z wybuchem bomby próżniowej. Na szczęście zdarzenie miało miejsce poza terenem zamieszkanym przez tysiące ludzi. Co prawda, w odróżnieniu od Mohendżo-Daro w Sasowie nie zaobserwowano rozpływania się przedmiotów, a sam wybuch nie trwał długo. Jednak kiedy w jednym z szybów wiertniczych w Jakucji również zapłonął wodór z ziemskich głębin, piasek wokół płonącego szybu dosłownie roztopił się, przyjmując postać szkła. To jest fragment z artykułu na stronie geekweekinteria.pl właśnie na temat tego, co się stało w Mohendżo-Daro i to założenie, choć nie wyjaśnia wszystkiego, to już przynajmniej jakoś ma sens. Mogło to rzeczywiście wystąpić ultra rzadkie zjawisko, no po prostu ci mieszkańcy mieli straszliwego pecha. Jest jeszcze inna teoria, która nie do końca właściwie jest możliwa, ale no jednak uchodzi za prawdopodobną, a mianowicie powódź błota. No właśnie, jak wspomniałem, tam odnaleziono system kanalizacji oraz wodociągów, czyli ta kwestia z problemami z wodą i różnymi płynami była mieszkańcom znana. Ta teoria zakłada, że jednak miało miejsce jakieś trzęsienie ziemi, które jednak tego miasta nie zniszczyło, ale zmieniło bieg rzeki Indus. W efekcie czego podniósł się poziom gruntu i w kierunku miasta zaczęło napływać wielkie zwały błota. Mieszkańcy próbowali z tym walczyć, budując tamy, tylko że no właśnie nie odnaleziono żadnych śladów tych tam, no ale pomińmy to na moment, że te błoto miało właśnie nacierać, mieszkańcy próbowali to blokować tamami, ale się nie udało, więc miasto zalało, ludzie potracili majątki. Mało tego, w wyniku tego całego syfu, który się zrobił po prostu po tej domniemanej powodzi, wybuchła epidemia i w jej wyniku właśnie ludzie masowo zaczęli wymierać, być może w krótkim czasie, a ci, którzy przetrwali, po prostu opuścili miasto na amen. No i szanowni państwo, Główna właściwie teoria, która wyjaśnia wszystko, co tam się znajduje, włącznie z promieniowaniem, czyli wybuch nuklearny. Jakkolwiek oczywiście raczej każdy sobie zada pytanie, co bomba atomowa miałaby robić w 1700 roku przed Chrystusem, bo na ten czas szacuje się ten kataklizm, który miał wybić mieszkańców. No skąd by się wzięła? No raczej ludzie jej nie posiadali. I od tego wątku przejdziemy za chwilę do wątku obcych, który się tutaj właśnie pojawia, ale po kolei. Jeśli chodzi o ewentualny wybuch bomby jądrowej, miałaby ona moc w zależności od tego, czy zostałaby zdetonowana bezpośrednio na powierzchni, czy nad powierzchnią jakąś wysokość, 25 lub 45 kiloton mocy. Dla porównania przypominam, że na Hiroshima i Nagasaki rzucono bomby o mocy bodajże 15 kiloton i 25 kiloton. W związku z tym tutaj mamy do czynienia z jeszcze większym ładunkiem. Co bardzo ważne, poza tym, że mamy wówczas wyjaśnione, skąd ten zeszklony piasek oraz skąd promieniowanie, no to założenie wybuchu bomby jądrowej wyjaśnia właściwie też rozkład zniszczeń. Bo mamy tą strefę zero, gdzie właściwie nic nie ma, jest po prostu płasko. <clears throat> Im dalej od tego epicentrum, tym zniszczenia są coraz mniejsze. W pewnym momencie właśnie dopiero, o pewnej odległości, zaczęły pojawiać się szkielety wewnątrz ruin budynków w Mohendżo-Daro i w pewnym momencie też było tak, że te ruiny były zniszczone tylko z jednej strony, właśnie tak jakby ich podmuch po prostu, który się już osłabiał, miał je rozwalić. No i właśnie skąd ta bomba atomowa i o co chodzi z tymi obcymi? No jak wiemy, tak zakładamy, ludzkość nie dysponowała bronią atomową w starożytności. No ja tak właśnie zakładam. Ale jeżeli przyjmiemy tutaj, przynajmniej no, na potrzeby tego właśnie przypadku Mohendżo-Daro, tego starożytnego miasta, że obcy jednak istnieli, no to rzeczywiście mogli taką broń posiadać i jej użyć, albo mogło dojść do wypadku. No bo właśnie zwróćmy uwagę, że Mohendżo-Daro żadnych śladów uzbrojenia. Dlaczego? Może ktoś im zabronił. I dlatego właśnie, ponieważ próbowano się zbuntować, postanowiono zniszczyć miasto. A może jeszcze inaczej, może ci ludzie byli pod ochroną tych jakiejś bardziej zaawansowanej cywilizacji, w tym przypadku no właśnie kosmitów. Dlatego nie mieli broni, no bo wiedzieli, że nie potrzebują jej, bo wiedzieli, że ten lud, czy jak go nazywano, że jest bardziej uzdolniony od nich, jest silniejszy, więc po co im broń? Oni o nas zadbają. Może być przecież tak, że na przykład to miasto z jakiejś przyczyny wybrano sobie na rezerwat taki dla obcych. Może, nie wiem, człowiek jest rzadkim gatunkiem występującym w kosmosie. Albo z jakiejś przyczyny może postanowiono tam jakieś badania przeprowadzać, że było to laboratorium. I postanowiono, że skoro badania zakończono, to niszczymy próbki, które badaliśmy. A jeżeli to był, no jak wspomniałem, jakiś rodzaj rezerwatu, no to może też doszło po prostu do jakiegoś incydentu, jakiegoś wypadku, w wyniku którego nastąpiła eksplozja. Z pewnością te wspomniane tablice z pismem by wyjaśniły, czy jest możliwa taka ewentualność, no ale dopóki tego nie rozszyfrujemy, nie uda się nam tego odczytać, Teoria o kosmitach jak najbardziej po prostu pasuje do wyjaśnienia tego, co się działo w Mohendżo Daro. Ja dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału Na tropie obcych. Będą kolejne odcinki, myślę równie ciekawe, a nawet jeszcze bardziej. A tymczasem żegnam się z Wami, do zobaczenia następnym razem.